Teraz przyjrzymy się bliżej trzem komendom w programie Word. Kopiuj, wytnij i wklej. Mam otworzony dokument, w którym jak widać są akapity, które nie są po kolei. Będziemy chcieli sobie w sprytny sposób poprzenosić te akapity tak, żeby tekst był po kolei. Jeżeli chcemy wyciąć fragment tekstu z dokumentu i wkleić go w inne miejsce, musimy najpierw zaznaczyć określony fragment tekstu. Na początku chciałbym akapit drugi, ten fragment tekstu, zaznaczam go, przenieść pod akapit pierwszy. Zaznaczony tekst będę chciał wyciąć, a następnie wkleić w tym miejscu. Kopiować, wycinać, wklejać w programie Word możemy tak naprawdę na kilka sposobów. Jednym z tych sposobów jest skorzystanie z narzędzi we wstążce Narzędzia główne. We wstążce Narzędzia główne po lewej stronie w sekcji schowek mamy cztery przyciski: wklej, wytnij, kopiuj i malarz formatów. Jeżeli dany fragment tekstu chcę wyciąć, mogę kliknąć na przycisk wytnij. Dany tekst został usunięty z dokumentu. Chciałbym go wkleić teraz przed akapitem trzecim, pomiędzy akapitem pierwszym a akapitem trzecim. Ustawię w tym miejscu kursor i chciałbym w tym miejscu ten akapit wkleić. Mogę skorzystać z paska narzędzi, narzędzia główne, po lewej stronie kliknąć na wklej. Tak jak widać, wkleja się akapit drugi i po wklejeniu pojawiają się narzędzia wklejania. Widać, że pojawia się przycisk Ctrl. Mogę rozwinąć tą listę właśnie naciskając Ctrl na klawiaturze albo klikając bezpośrednio na ten przycisk. Pojawiają się opcje wklejania, to znaczy możemy wybrać sobie, jak program Word ma wkleić dany tekst do dokumentu. Pierwsza opcja to zachowaj formatowanie źródłowe. Drugie, scal formatowanie. Widzimy, że on scala format tak samo, jak był sformatowany akapit trzy, ten tekst, i wklej tylko tekst. Czyli Excel wkleja sam tekst bez formatu. My chcemy użyć zachować formatowania źródłowego, czyli pozostawić format akapitu taki, jak go wycięliśmy. Więc zostaje domyślnie ta pierwsza opcja. Następnie chciałbym akapit cztery, ten tekst, również wyciąć i wkleić za akapit cztery. Można to zrobić również w taki sposób, że zaznaczyć dany fragment tekstu i wyciąć ten tekst, korzystając z prawego przycisku myszy. Jeżeli na zaznaczonym tekście kliknę prawym przyciskiem myszy, Rozwija się lista, z której mogę wybrać wytnij. Dany akapit został wycięty i chcę go wkleić bezpośrednio pod akapitem trzecim. Mogę kliknąć prawym przyciskiem myszy również i widać, mam od razu opcję wklejania. I znów zachowaj formatowanie źródłowe, scal formatowanie albo zachowaj tylko tekst. Wybieram pierwszą opcję, zachowaj formatowanie źródłowe. Wklejony akapit będzie wyglądał w taki sam sposób, jak go wycięliśmy. Innym sposobem na wycinanie i wklejanie jest użycie skrótu klawiaturowego. Tekst akapit piąty chciałbym zaznaczyć i wkleić pod akapit cztery. Mogę zaznaczyć ten tekst, który chcemy wyciąć i skrót klawiaturowy, który wycina dany fragment tekstu, zaznaczony fragment tekstu, to kontrol X. Przytrzymuję kontrol i naciskam X. Dany fragment tekstu został wycięty i chcę go wkleić bezpośrednio pod akapitem cztery. Ustawiam się w tym miejscu i skrót, który wkleja wyciętą albo skopiowaną zawartość, to kontrol V. Naciskam na klawiaturze kontrol V, wkleja się akapit piąty. Innym sposobem na przeniesienie tak naprawdę tekstu w inne miejsce jest zaznaczenie tego tekstu i kliknięcie na tym tekstu lewym przyciskiem myszy i przytrzymanie tego lewego przycisku myszy. Jeżeli zaznaczę i przytrzymam lewy przycisk myszy, mogę dany tekst przenosić w dowolne miejsce. Zaznaczony tekst akapit sześć przeniosę pod akapit sześć. Tak jak widać, ten tekst również się przenosi. Podobnie robię z akapitem siedem. Zaznaczam, przenoszę za akapit siedem i akapit osiem identycznie. Zaznaczam, mogę kliknąć na przykład trzy razy, wtedy tak jak widać zaznaczy się cały akapit i przenoszę go pod akapit dziewięć. W ten sposób mam poukładany ten tekst według właśnie akapitów po kolei od jeden do dziewięć. Kolejną rzeczą, jaką sobie pokażemy, to kopiowanie. Mam przygotowany tutaj plik Excela, w którym mam wykres. Ten wykres sobie z Excela skopiuję. Mogę kliknąć prawym przyciskiem myszy, wybrać kopiuj, mogę z paska narzędzi głównych wybrać kopiuj lub nacisnąć kontrol C, czyli skrót klawiaturowy, który kopiuje zaznaczony element. Prawym kopiuj, wrócę do Worda i chcę dany wykres wkleić pod tą stronę. Teraz mam skopiowany element. Tutaj można zadać sobie pytanie, gdzie tak naprawdę są przechowywane skopiowane czy też wycięte elementy. Skopiowane elementy są tak naprawdę przechowywane w tak zwanym schowku. W narzędziach głównych właśnie widać, że tutaj jest sekcja schowek. Obok jest strzałka schowek, która umożliwia pokazanie właśnie okienka dialogowego schowek. Kliknę sobie tutaj Tak jak widać, skopiowany wykres pojawił się właśnie na tej liście. Jeżeli chciałbym teraz wkleić dany element, mogę nacisnąć kontrol V, czyli skrót od wklejania, mogę kliknąć prawym przyciskiem myszy i z listy wybrać wklej. Mogę wreszcie kliknąć po lewej stronie na wklej. Ewentualnie mogę z poziomu schowka kliknąć sobie na dany element, on się również wklei. W schowku są tak naprawdę przechowywane wszystkie skopiowane elementy. Jeżeli na przykład zaznaczę akapit pięć i go skopiuję, kontrol C, widać, że dany element pojawia się w schowku. Mogę również zaznaczyć akapit sześć i skopiować kontrol C. Też tak jak widać, dany element pojawia się w schowku. Z poziomu schowka mogę teraz wklejać dowolny element. Na przykład chciałbym tutaj wkleić akapit pięć. Klikam, dany element się tu wkleja. Tak jak widać w schowku możemy przechowywać tak naprawdę więcej niż jeden skopiowany element. Standardowo wkleja się ostatnio skopiowany element, jednak tutaj z poziomu schowka można zawsze wybrać, jaki element w danym momencie chcemy wkleić. W sekcji schowek jest także narzędzie malarz formatów. Jest to bardzo przydatne narzędzie, które umożliwia skopiowanie danego formatowania, formatowania z danego tekstu i przeniesienia tego formatowania na inny fragment tekstu. Jeżeli na przykład akapit pierwszy zaznaczę i w jakiś sposób sformatuję, na przykład zrobię podkreślenie, zmienię kolor i chciałbym taki format, który jest zastosowany do tego akapitu pierwszego, przenieść na przykład na akapit sześć i akapit siedem. Mogę zaznaczyć ten fragment tekstu, akapit jeden, i włączyć malarza formatów. Jeżeli raz nacisnę na malarza formatów, on owszem się włącza, jednak jak teraz tym malarzem pojawia się taka ikonka pędzla przy kursorze, przejadę po akapicie szóstym, tak jak widać, dane ustawienia zostały skopiowane, jednak malarz formatów po jednokrotnym użyciu się wyłączył. Jeżeli chcielibyśmy malarza formatów użyć kilkukrotnie, można na malarza formatów wtedy kliknąć dwa razy. Jak klikniemy na tą ikonę malarz formatów dwa razy, wtedy to narzędzie włącza się na stałe. Wtedy mogę na przykład zaznaczyć akapit siedem, format się wkleja, ale widać, że malarz nie wyłączył się, mogę go użyć jeszcze raz. Jeżeli chcę wyłączyć malarza formatów, można albo odkliknąć przycisk malarz formatów w narzędziach głównych, albo nacisnąć Escape na klawiaturze.